Pokój Izraelowi, pokój wybrance, niech moc Najwyższego będzie z wami, rodzino. Chwała HAYAH. Słuchaj, Izraelu, HAYAH moc nasza, HAYAH jest jeden. Dlatego miłujemy HAYAH moc naszą, całym naszym sercem, całą naszą duszą i ze wszystkich naszych sił. W dzisiejszym odcinku odczytam komentarze pod ostatnim nagraniem w HAYAH TV Drzewo Życia vs Drzewo Śmierci. Komentarz brata Czarny Bartosz. Szalom rodzino. Seba odpisuje szalom. Rewizjonista Biblii. Czy dekalog jest wieczny? Brat Czarny Bartosz. Całe prawo jest wieczne i nikt tego nie zmieni. Biskup Janusz wkleił fragment z Ewangelii Mateusza, 5 rozdział, 18 wers. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z prawa, aż się wszystko wypełni. Brat rewizjonista pisze: to czyli za wasze bałwochwalstwo katolickie będziecie ukarani? Znak zapytania. Wy, wasze dzieci i wnuki. 3 pokolenia, zgodnie z Księgą Wyjścia 25, a nawet 4 pokolenia, zgodnie z Księgą Wyjścia 34:7. Przepiękne pytanie brata rewizjonisty. Jak to jest z miłością Najwyższego, z przymierzem, które Stwórca zawarł z Izraelem? Czy jest sposób, by w cudzysłowie obejść przekleństwo, które zgodnie z prawem powinno stać się naszym udziałem, jeżeli zostaliśmy wychowani w katolicyzmie na przykład, jeżeli mieliśmy babcie, prababcie, dziadków, ciocie, wujków, rodziców, katolików, jeżeli jesteśmy pierwszym pokoleniem, które stara się naprawić w naszej rodzinie, jeżeli jesteśmy pierwszym pokoleniem po długiej dynastii apostazji od Najwyższego. Wiele pokoleń wstecz nasza rodzina służyła pogańskim bogom w chrześcijaństwie. Jeżeli się nawróciliśmy, czy w dalszym ciągu te przekleństwa, które są związane z wiecznym przymierzem, które Stwórca zawarł z Izraelem, czy te przekleństwa nadal będą nas obowiązywać? Księga Wyjścia, 20 rozdział, pierwszy wers. Najwyższy wypowiedział wszystkie te słowa. Ja jestem HAYAH, Twoim Najwyższym, który wyprowadził cię z ziemi egipskiej, gdzie byłeś niewolnikiem. Nie będziesz miał innych mocy, oprócz mnie. Nie zrobisz sobie bożka i żadnej podobiźnie przedstawiającej to, co w każdym kościele katolickim wisi na krzyżu, w framugach wszelkiego rodzaju obrazów, w płaskorzeźbach, w malunkach na ścianach. Żadnej podobiźnie przedstawiającej to, co najwyżej na niebie, nisko na ziemi i w głębinach wód. Nie będziesz oddawał czci, ani nie oddasz się w niewolę. Ja jestem HAYAH, Twoim Najwyższym. Mocą zazdrosną. Za grzechy tych, którzy mnie nienawidzą, wymierzam karę ich potomkom nawet w trzecim i czwartym pokoleniu. Nawet w trzecim i czwartym pokoleniu. Czyli nie było trzeba iść aż do Księgi Wyjścia 34:7, ale już w Księdze Wyjścia w 5. wersie jest mowa o tym, że za grzechy tych, którzy mnie nienawidzą, wymierzam karę ich potomkom, nawet w trzecim i czwartym pokoleniu. Tym zaś, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań, okazuję miłosierdzie do tysięcznego pokolenia. Czyli już w samym tym przykazaniu, jakbyś, bracie rewizjonisto, czytał uważnie to przykazanie, znajduje się odpowiedź na twoje pytanie. Bo twoje pytanie jest takie. To czyli za wasze bałwochwalstwo katolickie będziecie ukarani. Brat pije chyba raczej, wydaje mi się, do mnie, bo ja byłem katolikiem, takim hardkorowym, powiedzmy, katolikiem. Wy, wasze dzieci, wasze wnuki.
Czy człowiek będzie ukarany? Tym zaś, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań, okazuję miłosierdzie do tysięcznego pokolenia. I to jest prosta odpowiedź, bracie, na twoje pytanie. Jeżeli człowiek nie wie, jak miłować Najwyższego, ze względu na przekleństwo, którym został dotknięty poprzez wychowanie w rodzinie, w której się wychował, w polskim społeczeństwie na przykład, ale otrzyma łaskę nawrócenia, jeżeli się nawróci, takiej osobie Stwórca okaże miłosierdzie. Księga Ezekiela, 18 rozdział, pierwszy wers. HAYAH przemówił do mnie w tych słowach. Dlaczego powtarzacie między sobą to przysłowie o ziemi Izraela? Ojcowie jedli niedojrzałe grono, a dzieciom cierpły zęby. Na moje życie wyrocznia HAYAH moc. Nie będziecie więcej powtarzać tego przysłowia w Izraelu. Bo każde życie ludzkie należy do mnie. Moje jest życie ojca i życie syna. Każdy jednak, kto grzeszy, umrze. Człowiek sprawiedliwy to ten, który zachowuje prawo i sprawiedliwość. Nie ucztuje na wzniesieniach kultowych. Nie zwraca oczu ku bożkom ludu izraelskiego. Nie hańbi żony swego bliźniego. Nie współżyje z żoną w czasie jej nieczystości. Nikogo nie uciska, zwraca dłużnikowi jego zastaw. Nie kradnie, dzieli się chlebem z głodnym, nagiego przyodziewa, nie pożycza na lichwę, nie pobiera procentu, nie przykłada swej ręki do nieprawości. Daje sprawiedliwy wyrok w sprawach między ludźmi, postępuje według moich nakazów, przestrzega moich praw, aby dochować wierności. Taki człowiek jest sprawiedliwy. Na pewno będzie żył. Wyrocznia HAYAH. Lecz jeśli jego syn będzie przestępcą, który przelewa krew i dopuszcza się jednego z tych wykroczeń, choć ojciec nie uczynił żadnej z tych rzeczy, to znaczy ucztuje na wzniesieniach kultowych, hańbi żonę swego bliźniego, uciska ubogiego i potrzebującego, kradnie, nie oddaje rzeczy wziętej, W zastaw, ku bożkom zwraca swoje oczy, popełnia obrzydliwe czyny, pożycza na lichwę, pobiera procent. Na pewno nie będzie żył. Jeśli popełnia te obrzydliwe czyny, na pewno umrze i swoją krwią odpowie za wszystko. Gdy jednak miał syna, który widział wszystkie grzechy popełnione przez swojego ojca i chociaż je zobaczył, nic podobnego nie uczynił, to znaczy nie ucztował na wzniesieniach kultowych, nie zwracał oczu ku bożkom domu Izraela, nie hańbił żony swego bliźniego, nikogo nie uciskał, nie brał zastawu, nie kradł, dzielił się chlebem z głodnym, przyodziewał nagiego, nie przykładał swojej ręki do niesprawiedliwości, nie pożyczał na lichwę, nie pobierał procentu, wypełniał moje prawo i postępował według moich nakazów. Taki człowiek nie umrze z powodu winy swego ojca. Czyli odpowiedź na pytanie w związku z winą pokoleniową, o której Stwórca w swoim prawie wspomina, mówiąc o karze występków ojców na synach. Oczywiście kara występków ojców na synach jest pokoleniowa i wynika z tego po prostu, że rodzimy się w rodzinie, w przeklętej rodzinie i bardzo często, nie wiedząc lepiej, żyjąc pod przekleństwem, powielamy przekleństwo. Jednak przychodzi taki czas w życiu Izraelity, jeżeli Stwórca zdecyduje, by obdarzyć kogoś łaską nawrócenia i człowiek z tej łaski nawrócenia skorzysta. I człowiek nie będzie przykładał swe ręki do nieprawości, nie będzie pożyczał na lichwę, nie będzie pobierał procentu. Wypełni prawo Najwyższego i będzie postępował według nakazów Najwyższego. Taki człowiek nie umrze z powodu winy swego ojca. Na pewno będzie żył. Jego ojciec natomiast, ponieważ stosował przemoc, kradł i czynił to, co pośród jego ludu nie było dobre, umrze z powodu własnej winy. Zapytacie, dlaczego syn nie odpowiada za winę ojca? Bo jeśli syn przestrzegał prawa i postępował sprawiedliwie, zachowywał wszystkie moje nakazy i wypełniał je, to na pewno będzie żył.
Umrze tylko ten człowiek, który grzeszy. Syn nie odpowiada za winy ojca, jeżeli się nawróci. Nie będzie odpowiadał za winy ojca. I ojciec nie odpowiada za winę syna. Prawego spotka nagroda za jego sprawiedliwość, a nie bojącego się Najwyższego dosięgnie kara za jego niegodziwość. Lecz jeśli nie bojący się Najwyższego porzuci wszystkie grzechy, które popełniał, i będzie wypełniał wszystkie moje nakazy, przestrzegał prawa i postępował sprawiedliwie, na pewno będzie żył, nie umrze. Czyli nie tylko winy naszych przodków mogą nam być wybaczone, ale również nasze winy, Izraelu. Prawego spotka nagroda za jego sprawiedliwość, a nie bojącego się Najwyższego dosięgnie kara za jego niegodziwość. Lecz jeśli nie bojący się Najwyższego porzuci wszystkie grzechy, które popełniał, i będzie wypełniał wszystkie moje nakazy, przestrzegał prawa i postępował sprawiedliwie, na pewno będzie żył, nie umrze. Zapomniane będą wszystkie przestępstwa, które popełnił, i będzie żył dzięki sprawiedliwości, którą czynił. Czy rzeczywiście pragnę śmierci nie bojącego się Najwyższego? Bądź czy rzeczywiście pragnę śmierci nie bojącego się mnie? Wyrocznia HAYAH, Najwyższego. Czy raczej nie tego, by porzucił swoje grzeszne postępowanie i żył? Oczywiście Stwórca nie pragnie naszego zniszczenia. Pragnie, byśmy żyli. Korzystajmy z łaski nawrócenia. Dziękuję Ci, bracie rewizjonisto, za to przepiękne pytanie. Nagranie krótkie, mam nadzieję, że odpowiedź wyczerpująca. Pokój Izraelowi, pokój wybrance, niech moc Najwyższego będzie z Wami, rodziną. Chwała HAYAH.